Kolejny raz stoję przed Wysoką Izbą, aby powiedzieć, że prawo do azylu to prawo człowieka. Będę to powtarzać tak długo, jak będzie trzeba, dlatego że to przyrodzone prawo wynika nie tylko z aktów międzynarodowych, z Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka, z Konwencji Genewskiej, z Karty Praw Podstawowych Unii Europejskiej, ale przede wszystkim wynika ono z naszej własnej Konstytucji. Musimy zapewnić bezpieczeństwo polskim i unijnym granicom, ale nie możemy przy tym zapominać ani o naszych wartościach, ani o naszym prawie. Nie możemy też popadać w populizm. Powinniśmy słuchać ekspertów. Zestawienia wykonane przez Helsińską Fundację Praw Człowieka wskazują, że sytuacja na granicy bardziej zależy od pogody i działań służb białoruskich niż od tego, czy w Polsce jest zawieszone prawo do azylu. Potrzebujemy kompleksowej polityki migracyjnej i strategii, które naprawdę pozwolą zakończyć kryzys na granicy, a nie potrzebujemy odwracania wzroku, gdy na linii ognia stoją niewinni ludzie.